Adrian Szczypiński trafił do muzeum, nie pierwszy raz właśnie. Bardzo ciekawy temat, nie podejmowany do tej pory przez nikogo. Co tchnęło Cię, Adrianie, żeby właśnie wejść w ten świat tak zwanych Kriegers Denkmali?
Kriegerdenkmali. No przede wszystkim różnice w stanie ich zachowania, bo inaczej one są zachowane na ziemi raciborskiej, inaczej na kozielskiej, inaczej na ziemi głubczyckiej, a jeszcze inaczej po drugiej stronie granicy, w kraju hulczyńskim i na Cyplu Osobłockim w powiecie Bruntál. To są jakby, jakby osobne światy, osobne planety, a stan ich zachowania albo niezachowania świadczy o tym, jak, jak, przebieg, jak tam przebiegały procesy historyczne i społeczne po drugiej wojnie światowej. To jest, to jest, to jest takie świetne lustro, w którym się odbija nasz stosunek do, do przeszłości, która jest, która jest tym trudnym poniemieckim dziedzictwem.
Adrian, zostawiasz dzisiaj w domu swój największy oręż, najsilniejszy oręż, czyli kamerę i przechodzisz do prelekcji. To jest coś innego, jeżeli chodzi o twoją postać taką znaną powszechnie, popularnie. Czy ci będzie łatwiej, czy ci będzie trudniej? Wiem, że też w szkołach masz spotkania, prelekcje, więc może to jest trochę gdzieś taki następny krok do szerszego audytorium, ale właśnie z prelekcją. Debiutujesz.
Wiesz co, szkoły to... Nie, szkoły, szkoły to jest, to jest prosta sprawa. To jest zamknięta przestrzeń, zamknięta grupa i tak dalej. Natomiast muzeum, no to już jest szpycen klasy, no to już po prostu wyżej się nie da, tak? Parę miesięcy temu miałem prelekcję w, w Urzędzie Miasta, opowieści o Władzuni. No ale to był Urząd Miasta, tak? To nie jest, to jest izba niższa jakby <laughs> w stosunku do, w stosunku do muzeum, mimo że jest to instytucja nadrzędna dla samego muzeum.
Na pewno.
Natomiast tutaj, powiem ci, słuchaj, po trzynastu latach pokazywania, po trzynastu latach popularyzacji historii Raciborza poprzez filmy, to nagle znowu się czuję jak debiutant w, w dwa tysiące dwunastym roku w kinie Bałtyk, kiedy pokazywałem mój pierwszy film o historii kina w Raciborzu. Naprawdę mam ogromny stres, ale to, to chyba tylko dlatego, że po, po pierwsze ja jestem ambitny i chcę, żeby wszystko wypadło jak najlepiej, a pewnie nie wypadnie, pewnie gdzieś tam się wysypie. No ale to de, de, debiut, tak?
Tylko ty to będziesz wiedział.
No, miejmy nadzieję. A po drugie, no zależy mi na tym, żeby, żeby ten temat, żeby ten temat ruszyć, żeby, żeby to była jakby taka pierwsza jaskółka książki, którą piszę o pomnikach poległych. W książce będzie to, będzie to dużo bardziej, dużo, ta tematyka będzie dużo bardziej rozszerzona. Właściwie Denkmale będą, będą pretekstem do tego, żeby opowiedzieć, żeby, żeby opowiedzieć jakąś szerszą opowieść. Tutaj o tej części Górnego Śląska. Natomiast tutaj skupiam się rzeczywiście na samych, na samych obiektach. Nie?
Tutaj kątem oka zobaczyłeś, że pracownicy Kina Bałtyk wręcz tutaj <laughs> podążyli, żeby być też razem z tobą w tej ważnej chwili.
Okej, zapytaliśmy o oręż, czyli kamerę. Dwie, dwie godziny podobno dzisiaj ma trwać ta prelekcja, więc to jest obszerny materiał.
No wiesz co, no, ja mam nadzieję, że ja się zmieszczę w tych dwóch godzinach, bo jak mi się włączy gadulec, bo ja, ja bym mógł naprawdę bardzo, ale to bardzo <laughs> długo o tym opowiadać, mimo że to tak naprawdę jest tylko wybór, że to jest tylko, to jest tylko naprawdę drobna, mała część tych obiektów, wszystkich obiektów, które, które, które znalazłem i które sfotografowałem i nad którymi siedzę, szukam, szukam informacji, które opracowuję właśnie do książki. Nie?
Kto śledzi twojego Facebooka, wie, że ty już masz takie skrzywienie i gdziekolwiek pojedziesz, tam szukasz tych pomników poległych.
No właśnie. <laughs>
Bo byłeś nad morzem i tam też znalazłeś.
I tam też znalazłem, tak, i to też była bardzo ciekawa lekcja, ponieważ, ponieważ w województwie zachodniopomorskim też jest pełno tych pomników poległych, też niektóre są w stanie takim, takim w pół do zniszczenia, niektóre są odrestaurowane, niektóre są tylko z niemieckimi inskrypcjami, niektóre mają w ogóle jakąś tam przedziwną formę, formę architektoniczną, niespotykaną tutaj na Górnym Śląsku, ale rzeczywiście one są, one są, one są na całych ziemiach odzyskanych. Nie?
Jeszcze ostatnie pytanie. Dlaczego wybrałeś na plakat właśnie ten pomnik niekompletny, który dzisiaj znajduje się w parku imienia Miasta Rod w Raciborzu?
No właśnie, na plakacie jest kompletny.
Na, tak, na plakacie tak, ale on niekompletny jest w rzeczywistości.
Na plakacie? Niekompletny z rzeczywistości, a wybrałem właśnie, właśnie jego, ponieważ to jest jeden, ponieważ w tej części Górnego Śląska, spośród wszystkich pomników poległych, to ten był chyba największy, jeżeli chodzi o gabaryty, prawda? Nie było większych. Mniej więcej podobnej, podobnych rozmiarów jest mauzoleum, czy taka ogromna przestrzeń poległych na cmentarzu w Łężcach. To jest tak, jak przyjedzie z Głubczyc w stronę Głogówka, wieś Łężce i tam jest, tam jest właśnie piękna taka, piękna taka, taka przestrzeń pamięci właśnie z takim sarkofagiem w środku i tak dalej, nazwiska, tablice i tak dalej, wszystko pięknie zrobione i to jest rzeczywiście olbrzymie, ale ten, który był w Raciborzu, którego resztki są teraz w Parku Miasta Rod, on był chyba największy.
Bardzo ci dziękuję, bo wszyscy poszli, tylko ciebie brakuje.
Aha!
<laughs>